Sponsorem kanału Wąs i Koks jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem. Mamy?
Da.
Mamy to. Dzień dobry. Niesamowita plejada gwiazd przed nami. To nie jest jakaś tania mielonka. Dzięki Sergiuszowi, którego z tego miejsca pozdrawiam. Sześciu zawodników kolorowych. Są to konserwy rzemieślnicze marki ed red. Made in restaurant, czyli zrobione w restauracji. Miałem kawałek kurczaka. To nie jest dobry znak. Sześciu zawodników, nie dość, że ładnie wyglądają. Zaczynamy od tej brązowo-zielonej. Jest to bœuf stroganoff. Tu akurat mamy krówkę. dwieście dziewięćdziesiąt gramów stroganowa. Słuchajcie, bœuf stroganoff z udcem wołowym, z koncentratem. Jest tu ogórek, jest śmietana, jest wszystko. Dalej lecimy. Różowo-czerwonej, czyli con carne. Oczywiście wszystko, co jest w tym daniu, czyli papryka, czosnek, fasola, pomidory i tak dalej, i tak dalej. Kolendra mielona. Jest to zupełnie nowa jakość puszek, bo do tej pory wszystkie puszki, jakie jedliśmy, jakie testowaliśmy, to były puszki takie no klasyczne, mielonki. Nie oczekujemy jakichś turborarytasów, a tutaj mamy do czynienia z daniami, które, umówmy się, no są restauracyjnymi daniami. Bœuf bourguignon, tym razem z pieczarkami, szalotką i z boczkiem wędzonym. W życiu tego nie jadłem, nawet jak byłem w restauracjach, to tego nie jadłem. <laughs> I zjem to po raz pierwszy z puszki. Teraz mamy świnkę. Boczek z piwem. Pierwsza pomoc. To jest idealna nazwa. Pierwsza pomoc. Sobota. Wstajemy rano po piątku i co? Nie dzwonimy po karetkę. Co jest w składzie? Boczek wieprzowy i piwo Pinta pierwsza pomoc. I też robione w restauracji. No, przy sobocie, a myślę, że jak ktoś da w palnik w sobotę, to i przy niedzieli. Kolejna pucha na naszej liście. Żeberka w sosie barbecue z chili. Ja nawet nie muszę tego jeść. Przeczytałem tylko, jakie to jest danie i ja już chcę je jeść. Do tego śliwki wędzone, suszone. No chili, czyli połączenie słodkości tej śliwki z, z całym chili, do tego żeberka. To już samo z siebie, jeszcze bez testowania, wydaje mi się hitem. Policzek wołowy w sosie demi-glace. Ja to przeczytałem i ja już chcę to zjeść. Wszystko w sosie demi-glace. Jaki to jest sos demi-glace? Spielberg, policzek wołowy. Chciałbyś?
Nie, dziękuję. Ale zgaduj, znasz cenę, czy nie?
Nie znam cen. No skoro to są, skoro to są dania restauracyjne, tylko wpakowane, w, zapakowane w puchy, jest około trzystu gramów. Nie, w jednym jest trzysta, w jednym jest dwieście osiemdziesiąt. Wydaje mi się, że musi oscylować w około gdzieś dwadzieścia, między dwadzieścia a dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć. Okej, no czyli dobrze. Sergiusz, który nam tą paczkę przysłał, yy, sugerował, że jak już otworzymy, to mamy obiad na cały dzień. Woda już się grzeje. Jaki sposób przygotowania? Wszystkie te puchy lądują w wielkim garze. Gotujemy wodę i powiedział, że około dwudziestu minut to się powinno gotować.
Na małym ogniu.
na małym ogniu. Z dodatkiem skrobiowym, może to być pire, mogą to być ziemniaki, może, mogą to być frytki, ale może być to pieczywo i my skorzystamy z tej ostatniej opcji i zjemy to z pieczywem. Zdejmujemy te ładne, kolorowe piżamki i przystępujemy do konsumpcji, do tak zwanych testów właściwych, testów leptycznych. I jesteśmy, moi drodzy, niesamowite zapachy się tutaj w studiu imienia Ariany Grande już roznoszą. Zaczynamy od żeberek w sosie barbecue. Słuchajcie, wyglądają naprawdę zacnie. O, jest dużo puszek, więc nie będę sobie tych porcji zbyt dużych nakładał. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest pieczywko i uwaga. Wyraźny sos barbecue. Delikatnie ostre. Z puszki jeszcze takiego jedzenia nigdy nie jadłem. Mm. Ten sos barbecue nie jest na pierwszym planie. On jest na drugim albo nawet na trzecim. Jest ostrość, jest ostre, to jest naprawdę ostre. Na razie bardzo ostre, teraz czuję tą ostrość jeszcze bardziej. A nie możesz poczekać, nie mogłeś wytrzymać. B P, tutaj mam napis. Czyli co to jest? B P, czyli to jest boczek z piwem. Słuchajcie, boczek z piwem. Uuu, rzeczywiście to, to piwo czuć. Ależ to jest gorące jeszcze. Mm. Normalnie kawały boczku w takiej glazurze z piwa. Mm. <laughs> Panie kochany, coś się rozpływa w ustach. Mm. To piwo dodaje takiego elementu słodkości. Mm. <laughs> Na pewno to danie mm, bardziej podejdzie dziewczynom, bo tamte żeberka, one są naprawdę pikantne. Przepraszam, muszę jeszcze kawałek sobie zafundować. Znakomite, naprawdę coś pięknego. To jest po prostu coś pięknego. Tam było napisane, że to jest pierwsza pomoc, tak? Nie pomylili się w opisie. Ah. O! To było C C chyba, bo tylko C zostało. Wydaje mi się, że to jest chili con carne. Tak, to jest na pewno chili con carne, bo wylądował na moich rękawicach sos pomidorowy. O, o kurczę. A. A, Spielberg, chyba nie jedną puszkę w życiu otwierałeś.
Tak.
Jest mięsko, jest czerwona, jest czerwona fasola. Zobaczcie, tego, to mięso właściwie jest na pierwszym planie, jest papryka. Mmm, wyczuwalna nutka kolendry. Jest ostre, ale w sam raz. Nie wiem, co lepsze. Chyba to chili con carne teraz. Nie no, muszę spróbować jeszcze, przepraszam. To nie jest, jak często możemy spotkać, że warzyw jest więcej jak mięsa. To jest mięso z dodatkiem warzyw. I gdzie, gdzie niegdzie trafiamy kawałek papryki, kawałek fasoli i tak dalej, i tak dalej. Mm. Panie kochany.
Sergiusz, dziękuję Ci za te testy. Z jednej strony ja już do końca dnia dzisiaj nie będę nic jadł, ale z drugiej strony każde z tych dań to jest danie wykwintne i niech Was nie zmylą te puszki, bo naprawdę te dania, tak jak było napisane, są restauracyjne i są na restauracyjnym poziomie. Chili con carne. Dla kogo takie danie? Dla fanów meksykańskich smaków, jedzenia, gdzie jest mięso, jest delikatnie przełamane nutką ostrości. Takie chili con carne wjeżdża i ono ratuje Was. trzy na trzy, trzy znakomite dania.
Mogę.
Możesz oczywiście. I każde z tych dań ja zabieram, jadąc jutro czy pojutrze. Jesteśmy zadowoleni, jesteśmy ukontentowani. Możecie spokojnie, jeżeli wasza dziewczyna jeszcze nie zna wszystkich waszych możliwości, przygotować tak jak my, położyć na talerzu, przystroić to, nie wiem, nawet yy, kwiatkiem bratka czy, czy jakiegoś tymianku i ona to jej pyta, sam ugotowałeś? A ty mówisz, tak. Beef stroganoff, B S. Już widzę ten ogórek. Jest mięsko. Mm.
Ale byś ujebał teraz taką konserwę tyrolską za trzy złote, co?
Nie, ja nie wiem, ja takiego stroganowa to nie jadłem nigdy, a byłem w paru knajpkach, gdzie zamawiałem, bo lubię. Tyle czasu testowaliśmy rzeczy, umówmy się, no były smakołyki, ale na ogół jakbyśmy zrobili statystykę, no to więcej było tych rzeczy niedobrych niż dobrych. To jest poziom world class. To mięso rozpływa się w ustach. To wszystko w kapitalnym sosie. Ja dzisiaj mam swoje pięć minut i mówię wam, jakie to jest dobre. Na smacznego. Mm. Aż, aż zobaczcie, jak to wszystko pachnie. Mm. Coś kapitalnego. Stań tu obok swoich kolegów. Wszyscy moglibyście grać w Realu Madryt. B B, czyli to jest bef, ten buti, boutignon, boutique, jakoś tak. Jak to po francusku jest, to napiszcie w komentarzu, bo z francuskiego to, to ja nigdy nie byłem za, za dobry. Oj, oj, oj. Uuu, pachnie niesamowicie jakąś taką wędzonką. Nie wiem, jak to było po francusku, ale to jest zupełnie nieistotne. Jest cebula na pewno, są pieczarki i wszystko to jest jakby takie wędzone. Mm. Mm. Mm, zupełnie inny smak. Ojej, przepraszam. Jest tutaj boczek, już wiem dlaczego tą wędzonkę czuję. Mm. To jest chyba jeszcze lepsze niż ten stroganoff. Ten sos taki w takim kształcie takiego ciemnego bulionu warzywnego. Nawet tą marchewkę z tego bulionu po prostu mogę ca- cały czas ją jeść. Zobaczcie. Mm. Nie jest to danie dla tych, którzy liczą te kalorie i zapisują w Excelu każdą jedną, bo <laughs> wydaje mi się, że tutaj to, to jest mega kaloryczne. Czy mam jeszcze miejsce w brzuchu? Kawałek mam. Sędziuję dzisiaj wieczorem. Pozdrawiam tych zawodników, którym będę sędziował. I ostatnie danie, ostatnia pucha. P W. Piotr Wąsowski. Policzki wołowe. Najdroższa w całym zestawieniu. dwadzieścia dziewięć złotych. Ja za każdą z tych puszek płacę, płacę te trzy dychy. One, one były tańsze, były po dwadzieścia kilka. Były tak dobre i tak smaczne. I tak ładnie pachniały. Oż kurczę, przepraszam, się tutaj mi wymsknęło. Muszę sobie nałożyć delikatne mięso. Mmm.
Chodź. Dostaniesz pół puszki. Mm. To jest jakiś rarytas. Delikatne mięso. Mm. One są w takim sosie własnym. Ale ja nic więcej nie potrzebuję. Bo najlepsze testy, w jakich uczestniczyłem, pod względem jakości, pod względem smaków, pod względem zapachów. Co ja mogę powiedzieć? Stawiamy dowolne danie spośród tych sześciu osobie, która ma zamknięte oczy albo zasłonięte. Ona nie ma pojęcia, że to jest wszystko z puszki. Oby więcej takich testów też.
Sergiusz, chapeau bas.
To była niezapomniana kulinarna przygoda, której życzę i Wam. Jeżeli chcecie ją przeżyć, musicie nabyć drogą kupna te rzemieślnicze konserwy od ekipy ed red. Ja ze swojej strony daję okejkę od wąsa za wszystkie sześć dań. Jak się będzie nam odbijało, to będzie nam się wspominało tylko dobrze. Dziękujemy za dzisiejsze ulane testy. Ja teraz się będę kładł, Szpilberg zapali papieroska. Jakbym palił, to bym teraz zapalił. A że nie palę, to Was też do tego zachęcam, żeby nie palić, bo będziecie zdrowsi i szesnaście złotych w portfelu. Jeżeli jedliście podobne rarytasy, napiszcie w komentarzu. Jeżeli nie jedliście, to spróbujcie, bo naprawdę warto. Zabierzcie swoją dziewczynę na randkę i zaserwujcie jej taką potrawę. Na pewno będzie ukontentowana. Do zobaczenia w kolejnych ulanych testach. Cześć.